Siema, z tej strony Vejper. Witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. Na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że jeśli do końca stycznia, czyli do pierwszego lutego wbijecie dwieście czterdzieści subskrypcji, to zrobimy konkurs na wygranie skina do C S G O. Więc warto subskrybować mój kanał, bo będzie konkurs. Macie, nie wiem, tam czterdzieści, dwieście czterdzieści, a jest dwieście piętnaście, to macie tam dwadzieścia pięć subskrypcji w ciągu dziesięciu dni, może, może wam się uda. A my przechodzimy teraz do gry. Znaczy my to w poprzednim odcinku skończyli, dobra, na, na głęboszowaniu i mieliśmy jechać na pole numer sto dziesięć. No to tam sobie pojedziemy. Zrobimy sobie dzisiaj jeszcze, musimy wydać te nasze pół miliona. Bo na razie już wszystko mamy prawie, a hajs się zgadza. Więc zaraz tutaj pomyślimy, co kupimy. Może jakiś kombajn lepszy, albo może jakieś nowe pole. Albo może ciągnik jakiś. Tylko tutaj sobie podjadę, opuszczę. Niech pracownik robi. Dobra, tutaj mamy tego Claasa. A tutaj tego Zetora. A jak zwierzęta? Tylko sobie zmienię na tego Zetora i zobaczę do zwierząt. E, trawy nie mają, T M R nie mają i wody nie mają. Woda. E, chwila, woda. Mamy pojemnik na wodę czy nie? Technologia Bell. Nie to, tylko zwierzęta i byśmy sobie kupili tą maszynkę. Albo jakąś inną. Nie wiem, ale powiedzmy, że pierw to na wodę sobie kupimy, albo inaczej jeszcze. Wejdziemy sobie w przyczepy. Bo trzeba jakąś większą przyczepę zrobić. O, siedemnaście tysięcy litrów. Litrów. siedemnaście i pół tysiąca litrów. A na przykład ta ma dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem. Pojemność dwadzieścia siedem ma być. O. Takie coś, ale pierw do tego musimy sobie jakiś ciągnik kupić. Średnie ciągniki. I tak, może z, z któryś z tych. Na przykład ten ma. Ten John Deere ma. A jakbyśmy konfigurację silnika dwieście dwadzieścia koni. Na przykład ten Fendt ile ma? Wzór, konfiguracja sto osiemdziesiąt.
Do takiej dużej przyczepy to nie wiem, czy one się nadadzą. Bo to nie ta, tylko ta, o. Pojemność. O, coś takiego. Tu by się bardziej sprzedał jakiś większy ciągnik. Więc tą przyczepę na razie sobie odłożymy. A na chwilę obecną to sobie zwiększymy pojemność przy tej przyczepce. I tak, co, co bym chciał kupić? Ze średnich ciągników raczej jakiś bardziej ciągnik z turem. Czyli byłby to, nie, może ten Massey Ferguson? Albo Valtra. Massey Ferguson albo Valtra. Sprawdzimy ten Massey Ferguson. Albo ta Valtra. Ale bardziej w tą Valtrę bym chciał. Z turem. Więc tak, bo tu jest... To jest... Chwilę, jeszcze sprawdzimy tur do tego. To bardziej chyba tą Valtrę i ten większy tur. Więc ten ciągnik idzie na sprzedaż. Prawdopodobnie. I od razu zwiększę sobie pojemność tej, tej przyczepy, znaczy. Dobra, więc wszystko postanowione. Więc resetujemy to wszystko, żeby to wszystko sprzedać. Czyli tak, tu jest... Chwila, nie to. O, resetuj, tak, tak. Tutaj mamy chwytak do kiszonki, resetuj, resetuj. Tutaj mamy to, resetuj, resetuj. Tu coś jeszcze zostało? Nic chyba. A, jeszcze to, dobra. To tu musimy, to chyba to jest, tak, dobra. A to niech zostanie, dobra. I teraz musimy jeszcze tą przyczepę zresetować. Resetuj, tak, tak, tak. Oczywiście przenosimy do sklepu. Ty, co on robi? Ty, to no co on robi, kurde, nie wiem chyba, które pole trzeba robić. Chwila, tylko dojadę tam. I poprawię, bo coś się spierdzieliło. Pola mu się popierdzieliły. Sąsiada pole chciał zaorać. Nawet, nawet zaorał. A tego pola w ogóle nie kupywałem. Oj, chwila. Tylko nawrócimy.
No dobra. I niech leci, dobra. To teraz my to wszystko sprzedajemy chyba. Zdaje się. Bo to no, nam już nie będzie potrzebne. Razem z tym turem. A te widły do kiszonki to może sobie zostawimy. O. Ostatni ciągnik, znaczy ostatnie, ostatnie chwile tego ciągnika na moim gospodarstwie. Dobra, wysiadamy i... Papa, ciągniczku. Zobaczymy się w kolejnej serii. Sprzedaj, tak, tak. Sprzedaj, tak, ok, dobra. No i dziękuję, dobra. I teraz sprzedałoby się tak. Tą Valtrę kupić. I teraz tak, kolor podstawowy. Kolor podstawowy jakiś by trzeba było dobrać. Żółty to myślę, że nie. O, może taki. Czarny bardziej. O, kolor obręczy, a też czarne. O. No i taki będzie. Dobra. Teraz tak, marka kół. Trelleborg, Nokian. Trelleborg zostaje, ustawienie kół, obciążniki opon, szerokie opona, szerokie opony z obciążnikami, dobra. Konfiguracja, dajmy sto sześćdziesiąt pięć koni. Konsola oczywiście musi być. Kup. Dobra, i teraz musimy kupić tą konsolę i tą. Dobra, i teraz też w kolorze czarnym. Kup, kup, kup. Dobra. I jest nasza Valtra. czterysta tysięcy zostało. No nawet spora, spora. Taki lepszy już ciągnik na moim gospodarstwie. Jeszcze przemaluję sobie te widły, bo one są szare. A to wszystkie jest, a to wszystko jest czarne. Dobra, pomału trzeba wjechać jako. No już lepszy zakup. Tylko podjadę, o, tak żeby tylko te widły przychwyciło. Dobrze, ustaw, kolor podstawowy. Ustaw, dziękuję za dwieście złotych, zmiana koloru, dobra. Aha, to się odpięło, dobra. No teraz podjeżdżamy pod przyczepę i ją teraz trzeba wyremontować.
Może, bo mi ciągnik wychwyci. Trzeba jakoś w miarę podjechać. Nie bardzo trochę, bo bankomat uszkodzi. O. Chyba już ciągnik wyjechał. Nie to, gdzie to jest? Tutaj. O, dobrze. Yy, ustaw. Kolor podstawowy. A, to ja tu mogę sobie wymienić. Aha, ale dobra. Pojemność. Bo to jest pojemność ta. D B dwanaście, no i dobra. Marka kół. Jeszcze jakaś Michelin. Lizard. Trelleborg. Trelleborg. Tom. Czy Tom? Nie no, Tom, bo większa pojemność to i większe opony muszą być, dobra. Elementy dołączane, hak holowniczy. Dobra, i tu coś jeszcze pokrywa, jakaś pokrywa. A dajmy co tam, że to też można wymienić. A nie, kolor chcę zmienić. Gdzie tu? Na cały czarny. Albo na jakiś inny, na przykład, który tam dobrze pasuje. Yy. Nie, może nie tak. Tu zostawimy sobie czarny, a tu damy sobie coś takiego. Albo dobra, czarny, o i tyle. Ustaw za sześć tysięcy, dobra. Jest ustawione. Tą pokrywę mogę sobie... Otwórz pokrywę, o. No i super, dobra. A za resztę pieniędzy to bym chciał sobie kupić jakieś pole. Mi zostało czterysta tysięcy. czterysta tysięcy i tu jakieś pole. O, na przykład tu jest sto sześć akurat blisko. sto sześć, co tu rośnie? No sto sześć, rzepak chyba dokładnie. A więcej gotowe do zbioru, to może by kupił nawet to pole. No i chyba kupimy to pole. Dobra, chwila, zatrzymamy się tutaj. No bo to pole to czekaj chwilę. O, to jest to. Tu rzepak rośnie wszystko. Znaczy rzepak rośnie, a tu jest blisko domu naszego. No bo gdzie, inna, gdzie indziej. Chwilę, może pole jakieś. Tutaj, o. Tu mamy jedno pole, ale na przykład tutaj, na przykład coś. Chwila. Jęczmień.
A na przykład pole numer jeden. Nie jest drogie, znaczy nie wiem, czy to drogie, czy tanie. Ale na przykład sto osiemdziesiąt, co tu rośnie? Tu rośnie, chwila. Soja? Soja, dziękuję. No już prawie, już prawie. Za ile chcą za to pole? sto dwanaście tysięcy. Tylko że trochę kombajn słaby. Na takie pole. Czyli muszę pomyśleć, chwila. sto osiemdziesiąt lub sto sześć. Które pole lepiej? Może sto osiemdziesiąt kupmy. Albo, dobra. Kupimy tak. sto sześć. Kup. Tak. No i dziękuję. Pole numer sto sześć należy do mnie. Wjedziemy sobie claasem. Dobra, sto tysięcy nam zostaje. A może jeszcze się uda kupić... Albo teraz kupimy ten. Kombajn jakiś lepszy. O, podjedziemy tutaj, dobra, i teraz tak. Yy, rozłóż i włącz. Dobra, rzepak. A jednej, jednej kurde tej... Jednego czegoś nie przemyślałem. Eee, nie wiem czy, bo patrzcie. Czy ta ruła dosięgnie na taką wysokość do tej przyczepy? Nie pomyślałem o tym. A to najwyżej jak nie dosięgnie, to kombajnem się podjedzie do silosa, wysypie się silosa, silosa na przyczepę. O, i tak też można. No i fajnie, dobra. To teraz idziemy na gospodarstwo. Fajnie, że pięćdziesiąt kilometrów na godzinę wyciągnie. Fajna valtra. A jak coś nie tego, to się jeszcze może tą yy, drugą przyczepę dokupi. A jak zauważyłem, to na tej mapie jeździ bardzo mało samochodów. Jak jeżdżę do sklepu i ze sklepu, to praktycznie mało tych samochodów widzę. Jedynie na tamtej drodze, tam dalej. To coś tam może zauważę. A tak to w ogóle. O, nie wjedziemy, chwila, chwila. Dobra. Dobra, mamy.
Zwierzęta to tak na poboczu muszą być. Ale mam to wszystko dobre. Chociaż kurde, nie wiem czy to. Dobra, podjadę pod tamten kombajn, zobaczymy czy da radę. Sprawdzimy, czy da radę. A jeśli nie, no to... No to zrobimy tak, jak wspomniałem. Wszystko czarne, no i, no i o to chodzi. Ładnie to wygląda, razem połączenie. Jeszcze te felgi w tej przyczepie mogłyby być czarne, a nie szare. No ale to dobra. A nie, no powinno dostać. Chwila, sprawdzimy. Uwaga, czy dostanie? Eee, dostało, no i super. Dobra, od razu nie wysypię. Dobra, chwila, bo drzewo. Dobra. A sprawdzimy, ile oni chcą za to pole numer sto osiemdziesiąt. sto dziewiętnaście, no to nawet... Ale na przykład, bo patrzcie. Pobrałem takie mody, kombajny. I na przykład tutaj ten kombajn kosztuje dwieście tysięcy, ten Massey Ferguson. A na przykład tutaj pobrałem takie... O, na przykład taki kombajn. Lexion sześćset i tak, marka kół. Na przykład o Trelleborg, ustawienie kół. Na przykład gąsienicowe, ale to bardziej chyba nie. Trelleborg, gąsienicowy układ. dziesięć tysięcy litrów pojemność. To są różne takie wzory. O, na przykład ten wzór by był. Jeszcze, jeszcze jakiś jeden. A tu są numery. Konfiguracja silnika to nie wiem, czy to coś da. No powiedzmy ten za dwieście dwadzieścia osiem tysięcy. dwieście dwadzieścia osiem tysięcy i tu są headery jeszcze. Headery do tych kombajnów. O!
Na przykład ten lub ten, ale to bardziej byśmy poszli tutaj. No i akurat by było. No tu Valtrę mam. A to może w następnym odcinku ten kombajn kupimy. Chociaż nie wiem, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. O tym kombajnie, czy na przykład jakiś inny, słabszy kupić. Ale mam na tyle pieniędzy, że powinno być dobrze. Dobra, powinien tutaj nawrócić. No to dwa tysiące. Dobra, to sobie tutaj zaczekam na tego kombajnistę. Z przyczepa może będzie. A rzepak po ile jest? Rzepak, który to rzepak? Dobra, ten to jest to. Tysiąc, skup Ustacha. Ustacha to jest tutaj. Dobra. A na przykład, bo jeszcze nie liczyłem na sprzedaż. O, trzydzieści tysięcy, czterdzieści dodatkowe tysięcy za sprzedaż tego. No i super. Tylko że jeszcze taki problem nastaje, że tu już wszystko wymieniamy, ale na przykład o, mamy coś takiego, taki opryskiwacz. To trzeba wymienić jak najszybciej. No tutaj. Dobra, na przykład co z tymi zwierzętami? Bo tutaj niby jedzą coś. Znaczy coś tam jedzą. Trawa, słoma, woda. A to tak, na poboczu. Bardziej się skupię na żniwach. Znaczy na zbiorach, a później na zwierzętach, żeby posadzić, posiać, zebrać i tak koło Wojtek. A później to się coś pomyśli. Może jeszcze drugą przyczepę bym do tej przyczepy wykupił. Jakby się coś nie mieściło, no nie? Jakbym wykupił to pole numer sto osiemdziesiąt. Tylko że pierw musiałbym kupić nowy kombajn, a później to pole. Na przykład sprzedałbym to pole. Chociaż nie wiem, czy sprzedawać, czy też nie. Chociaż w sumie nie będę sprzedawał nic. O, tutaj trochę sobie zostawił.
Bo na przykład, kurde, z łączeniem to... Bo na przykład te dwa pola bym połączył, pole numer sto sześć i sto siedem, ale tu jest drzewo, to kurde będzie przeszkadzać trochę. Albo będziemy, będziemy to drzewo omijać jakoś w miarę, żeby się dało. Przepierdzielę wszystko na kombajn i na pole i później będę się musiał wstrzymać długo przed jakimkolwiek zakupem czegoś. A tu też dużo, bo na przykład to wymaga wapna i nawiezienie tu jest w miarę, to dobrze. Tutaj zaora, bo to się raz chyba ora. Wymaga wapna, wymaga zaorania. A nie, bo tu się y, oranie to tylko po użyj pługa lub kultywatora, aby napowietrzyć glebę przed rozpoczęciem siewu. Plony, no bo, no bo oranie to wiem, że to się, że to się bierze na przykład po takich zbiorach jak kukurydza albo coś innego. No albo to jest na przykład mm, nawożenie czegoś, wapna czy czegoś, oranie albo nawożenie. A mi się wydaje, że to jest to. Sianie, zbieranie rośliny, rzodkiew, olej, bawełna, zwiększanie plonów. O. O. Wykonać orkę po każdym zbiorze kukurydzy, ziemniaków, buraków cukrowych i trzciny cukrowej. Czyli teraz wykonam orkę, już nie będę musiał wykonywać orki. A na przykład tutaj na tym polu numer sto osiemdziesiąt wymaga to zaorania czy nie? Hmm, chwila, wyma... sto osiemdziesiąt wymaga wapna, oprócz tego nie wymaga zaorania. A to jest... Co tu rośnie? Soja, tak? Soja. No. No i super. I o to chodzi właśnie. Dobra, ja tym ciągnikiem, Valtrą sobie podjadę, niech wysypie już. A w następnym odcinku będą żniwa tego soi, bo kupię pole. A w następnym odcinku będą żniwa, bo już teraz w tym odcinku nie będę robił. Tylko muszę jeszcze jakiś siewnik kupić do tego. Siewnik muszę kupić, raczej do Valtry. Bo bardziej bym uderzał w takie bardziej nowocześniejsze gospodarstwo. Bo takie biedniejsze to tylko... To tylko na początku.
Dobra, niech wysypie. Sypie, sypie, sypie. To czeka chyba ten kombajnista. Dobra, koniec. Dobra, no to co? To by było na tyle. Pamiętajcie, że do końca stycznia, jak wbijecie dwieście czterdzieści subskrypcji, to robimy konkurs. Więc subskrybujcie mój kanał. Zostawiajcie łapki w górę i jakieś fajne komentarze. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Siema.